Dziś na salę rozpraw zaprosiłem firmę Ford. Rozpatrzymy wszystkie buble, niewypały i inny chłam związany z tą firmą. Też kiedyś miałem Forda, ale nie każda morda pasuje do Forda. Dziś zadamy sobie pytanie, czy warto. Zapraszam Cię na odcinek o niewypałach Forda. Ford Pinto to jeden z najsłynniejszych motoryzacyjnych niewypałów, które zapisały się jako symbol błędów konstrukcyjnych i totalnie zimnej kalkulacji korporacyjnej kosztem ludzkiego życia. Produkowany od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego do osiemdziesiątego, sprzedał się w ponad dwóch milionach egzemplarzy. Pomimo tej ilości zdobył fatalną sławę głównie z powodu jednej, łatwiej do uniknięcia wady. Czyli umieszczenia zbiornika paliwa tuż za tylną osią i tuż przed zderzakiem, w bardzo niskim tylnym zwisie nadwozia. W momencie tylnego zderzenia, nawet przy miejskich prędkościach, zbiornik paliwa miał tendencję do pękania i zapalania się, zmieniając auto w kulę ognia. Dodatkowo konstrukcja auta ograniczała ewakuację. Pinto miał tylko dwoje drzwi i brakowało dodatkowego, łatwego otwarcia wyjścia dla pasażerów, co często kończyło się tragedią. Co więcej, Ford doskonale był świadomy poważnego zagrożenia. Firma zleciła wewnętrzne analizy kosztów, które wykazały, że wprowadzenie ulepszeń, które kosztowałyby około jedenastu dolarów na samochód, byłoby droższe niż pokrycie odszkodowań dla ofiar wypadków. Dokument zwany Pinto Memo jasno pokazywał tę makabryczną kalkulację zysków i strat, gdzie każdy człowiek był po prostu liczbą. Ludzie przez lata prowadzili liczne procesy sądowe, a liczba ofiar sięgała do oficjalnych dwudziestu siedmiu osób, do nawet kilkuset ofiar śmiertelnych w wyniku pożarów po kolizji tylnej części. Pinto stał się symbolem korporacyjnej obojętności i braku etyki. W mediach pojawiły się nagłówki takie jak Pinto Madness oraz określenia typu śmiertelna pułapka. Rok tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty siódmy przyniósł wycofanie modelu z rynku i największą w historii tamtego czasu akcję serwisową. Mimo to szkody dla renomy Forda były ogromne. Klienci zaczęli przerzucać się na samochody importowane, które były nie tylko tańsze w eksploatacji, ale przede wszystkim bezpieczniejsze. Ale w sumie dlaczego tak się wydarzyło? Pinto był zaprojektowany na szybko, narzucone były bardzo krótkie terminy realizacji, około dwóch lat. Pinto był odpowiedzią Forda na rosnącą konkurencję japońską. W pewnym momencie powstał nawet latający Ford Pinto, ekstremalny samochód z dodatkowymi skrzydłami, który na krótko uniósł się w powietrzu, ale bardzo szybko spadł i wrócił do historii motoryzacji jako ciekawostka. Co ciekawe, wiele rodzin ofiar walką sądową z Fordem wygrało wielomilionowe odszkodowania, ale firma wolała płacić te sumy niż zmienić konstrukcję pojazdu, która kosztowała tylko jedenaście dolków. Sprawa Pinto przyczyniła się do wprowadzenia w U S A bardziej rygorystycznych norm bezpieczeństwa i kontroli nad producentami samochodów.
Ford Edsel to prawdopodobnie najbardziej znany przykład na to, jak wielomilionowe inwestycje i głośna kampania reklamowa mogą zakończyć się totalną klapą rynkową. Edsel miał być odpowiedzią Forda na rosnącą konkurencję i zapowiedzią nowej ery luksusu, innowacji i nowoczesnego designu. Edsel został nazwany na cześć syna założyciela Forda, Edsela Forda, wizjonera i kreatora, który marzył o luksusowym samochodzie mieszczącym się pomiędzy Fordem a linią Mercury. Projekt rozpoczęto w połowie lat pięćdziesiątych, a premiera odbyła się uroczyście w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym roku, przy ogromnym rozgłosie medialnym i marketingowym. Ale co poszło nie tak? Edsel miał bardzo charakterystyczny grill w kształcie kantara, często przyrównywany do sedesowej deski. Wzbudzał bardzo skrajne opinie. Nowoczesny i odważny design nie spodobał się większości klientów, którzy oczekiwali bardziej eleganckiego i klasycznego wyglądu. Auto stało się obiektem żartów i kpin. Ford źle przewidział potrzeby rynku, a docelowy segment klasy średniej zaczął się kurczyć. Konsumenci stali się bardziej oszczędni i mniej skłonni do ryzykownych zakupów nowej marki. Kolejnym problemem był nowoczesny system zmiany biegów Teletouch. Zamiast tradycyjnej dźwigni miał przycisk na kierownicy. Był awaryjny i niepraktyczny. Dodatkowo dilerzy skarżyli się na braki w dostawie części, przez co serwisowanie auta było utrudnione. Wielu sprzedawców zniechęciło się do modelu i rezygnowało z jego dystrybucji. Kolejnym i jednym z większych problemów była cena Edsela. Była wyższa niż przeciętnego Forda, co odstraszało klientów szukających oszczędności. Jednocześnie sam w sobie model nie oferował luksusu konkurentów takich jak Chevrolet czy Chrysler. Mimo kampanii reklamowej i ogromnych oczekiwań, Edsel sprzedał się w zaledwie stu dziesięciu tysiącach egzemplarzy w pierwszych dwóch latach produkcji, co było dramatyczną stratą dla Forda, wynoszącą około dwieście pięćdziesiąt milionów dolarów. I tak w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym model całkowicie zniknął z rynku. Co ciekawe, Ford od początku silnie utajał szczegóły techniczne Edsela, by zbudować napięcie. Niestety uzyskali efekt totalnie odwrotny, bo to zwiększyło nieufność i spekulacje. Wracając jeszcze do Edsela Forda, czyli syna Henry'ego, który poświęcił życie nie tylko samochodom, ale był też prekursorem hot rodów i aut sportowych w U S A, co jest totalnym kontrastem z porażką marki nazwaną jego imieniem. Ford Aspire pojawił się na rynku jako niedrogi samochód miejski, mający konkurować z popularnymi japońskimi autami kompaktowymi początku lat dziewięćdziesiątych. Jednak szybko okazało się, że własna interpretacja Forda daleko odbiegała od oczekiwań rynku.
Podstawową jednostką napędową Forda Aspire był silnik o mocy zaledwie sześćdziesięciu trzech koni mechanicznych, co już przy przeciętnych wymaganiach miejskich warunków jazdy dawało efekty powolnej, niesatysfakcjonującej jazdy. Kierowcy często narzekali, że auto nie nadąża na światłach i podczas wyprzedzania, co obniżało jego bezpieczeństwo na drodze oraz komfort codziennego użytkowania. Aspire pomimo prób udoskonalenia miał bardzo przeciętne wyniki w testach zderzeniowych, a jego konstrukcja nie przewidywała zaawansowanych systemów bezpieczeństwa. Bezpieczeństwo? Panie, gdzie to? To nie tutaj. Bezpieczeństwo pasażerów było traktowane z minimalną dbałością, co w połączeniu ze słabym napędem zraziło potencjalnych kupców. Wielu nabywców, zwłaszcza preferujących auta miejskie, szybko zwróciło się ku japońskim konkurentom, takim jak Honda Civic czy Toyota Corolla, które oferowały lepsze osiągi i trwalsze wykonanie. Aspire był jednym z wielu aut w tamtym okresie, które próbowały załagodzić kryzys paliwowy dzięki oszczędnym silnikom, ale kosztem osiągów i przyjemności z jazdy. Mimo wielu wad w niektórych regionach to auto zyskało fanów jako tani środek transportu, co jednak nie zatarło jego opinii jako modelu przeciętnego i mało ekscytującego. Ford Tempo był produkowany w latach tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt cztery do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery. Był próbą Forda, aby zaistnieć w segmencie kompaktowych samochodów rodzinnych, tak jak dwa poprzednie. Niestety zamiast zdobyć uznanie, auta te szybko stały się synonimem przestarzałej technologii i słabej jakości. Tempo cierpiało z powodu przestarzałej platformy, która nie zapewniała wygody ani stabilności jazdy na współczesnym poziomie. Elementy zawieszenia były zbyt twarde, a wnętrze mało ergonomiczne i niewygodne, co szybciej zniechęcało klienta i jego rodzinę. Model ten borykał się z niską trwałością podzespołów i częstymi awariami. Wiele egzemplarzy miało problem z instalacją elektryczną oraz korozją nadwozia. To wpłynęło na spadek wartości handlowej oraz postrzeganie Tempa jako samochodu niedopracowanego. Tempo pojawił się na rynku w czasie, gdy japońscy producenci konsekwentnie zdobywali pozycje z bardzo udanymi i niezawodnymi kompaktami. To jeszcze bardziej pogłębiło problemy Forda, który nie potrafił zaoferować konkurencyjnego produktu. Tempo dostał nawet przydomek samochodu dla emerytów, ze względu na swoje poważne wady i brak nowoczesności. Wielu właścicieli narzekało, że auto było bardzo męczące do codziennego prowadzenia niż starsze modele, co stanowiło lekką ironię w czasach, gdy samochody miały być bardziej komfortowe. Podsumowując, może lepiej, żeby go nazwali Ford Tempy, a nie Tempo, bo tempo to on trzymał, jak jechał na złomowisko.
Ford Contour, wprowadzony na przełomie lat dziewięćdziesiątych i dwutysięcznych, miał zadanie podbić segment sedanów klasy średniej w U S A, oparty na europejskim Fordzie Mondeo. Okazał się jednak pełen problemów, które zniechęciły klientów. Największą bolączką Contoura był problem z silnikiem. Liczne zgłoszenia dotyczyły utraty mocy, nagłego gaszenia się auta na drodze i poważnych awarii jednostki napędowej. Wśród najbardziej uciążliwych usterek były też defekty układu paliwowego oraz problemy z elektryką i skrzynią biegów. Naprawa poważnych usterek silnikowych sięgała nawet pięciuset dolarów, co jednak nie przynosiło długotrwałych efektów. Problemy pojawiały się często już po przejechaniu około stu tysięcy mil, czyli stu sześćdziesięciu tysięcy kilometrów, co było znacznie poniżej średniej dla auta tej klasy. Wielu właścicieli skarżyło się także na odpadające elementy wnętrza i pękający kokpit, co podkreślało niską jakość wykonania. Contour miał trudności w rywalizacji z bardziej niezawodnymi i trwałymi modelami innych marek, co skutkowało problemami sprzedażowymi i złą reputacją. A jeżeli ktoś miał z Was Mondeo, to proszę o opinię, czy było tak samo i w Mondeo, czy to tylko w Stanach. Ford Windstar, określany również jako Windstar, to minivan, który miał zdobyć rynek rodzinny, ale zyskał raczej sławę z powodu wielu technicznych wad. I tak, rozpoczynając, najgroźniejszym defektem była oś tylna, narażona na pękanie wskutek zmęczenia materiału i korozji. Awaria osi prowadziła do utraty kontroli nad pojazdem, co oczywiste, i powodowała niebezpieczne sytuacje i nawet katastrofalne w skutkach wypadki. Mimo że Ford wprowadził akcje serwisowe, to nie obejmowały one wszystkich użytkowników, zwłaszcza w niektórych stanach w U S A. Modele z silnikiem V sześć Essex cechowały się podatnością na uszkadzanie uszczelek pod głowicami, co skutkowało wyciekami i przegrzewaniem się. Do tego dochodziły awarie skrzyń biegów, szczególnie modeli A X cztery S, które pękały pod wpływem obciążeń i wymagały kosztownych napraw. Wszystkie te problemy spowodowały spadek zaufania do Windstara. Mimo że auto promowano jako jedno z najbezpieczniejszych minivanów dostępnych na rynku, Ford poniósł potężne straty wizerunkowe i finansowe, a model został wycofany z linii produkcyjnej w dwa tysiące siódmym roku. Żeby nie było tak kolorowo, to Ford dostał wiele pozwów zbiorowych w związku z Windstarem. Firma wielokrotnie była krytykowana za zwlekanie z reakcją i niepełne przeprowadzenie akcji naprawczych.
Mustang drugiej generacji pojawił się na rynku jako odpowiedź na kryzys paliwowy i rosnące ceny benzyn w latach siedemdziesiątych. Był mniejszy, lżejszy i mniej sportowy niż jego poprzednik, co w pewnym momencie poróżniło entuzjastów marki. Pod kierownictwem Lee Iacocci Mustang dwa miał być mniejszym, bardziej praktycznym Mustangiem, dostosowany do nowoczesnych czasów. Samochód był znacznie krótszy i lżejszy, oparty na platformie Forda Pinto, co dla wielu fanów oryginału było zdradą legendarnego ducha Mustanga. Mustang dwa miał niewielką moc, ale zyskał nagrodę Motor Trend Car of the Year w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku oraz sprzedał się w ponad milionie egzemplarzy, co świadczyło o pewnym sukcesie rynkowym. Niemniej krytycy zarzucali mu zbyt miękkie właściwości jezdne i brak sportowego charakteru. Mustang drugiej generacji zyskał przezwisko Czerwony Karzeł z powodu swojego kompaktowego rozmiaru. Mimo krytyki model pozwolił marce utrzymać się na rynku w trudnych czasach kryzysu paliwowego. Lee Iacocca osobiście wspierał ten model jako konieczność w kontekście zmiany w przemyśle samochodowym w U S A. Ford Probe to model, który pojawił się jako próba Forda na wprowadzenie nowoczesnego, kompaktowego coupé o sportowym charakterze. Produkowany w latach tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty ósmy do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty siódmy, Probe był owocem współpracy Forda z japońską Mazdą, bazując na platformie Mazdy M X sześć. Choć na papierze ambitny i technicznie zaawansowany, nigdy w pełni nie dorównał legendarnemu Mustangowi i do dziś pozostaje w cieniu amerykańskiej ikony. Probe cechował się smukłą, aerodynamiczną sylwetką z niskim współczynnikiem oporu powietrza, co dawało dobre osiągi i oszczędność paliwa. Niezależne zawieszenie na wszystkich kołach zapewniało przyzwoity komfort i precyzję prowadzenia jak na tamte czasy. Wersje G T były wyposażone w turbodoładowany silnik dwa dwa lub dwa i pół V sześć, który dawał niezłego kopa, ale w porównaniu do Mustanga to było nic. Model posiadał liczne nowinki techniczne, jak elektroniczne sterowanie zawieszeniem, nowoczesny układ klimatyzacji czy chowane reflektory, które stały się jego wizytówką. Mimo zalet technicznych, Probe zmagał się z problemami typowymi dla samochodów tej klasy i wieku. Właściciele narzekali na amortyzatory i tuleje, często wymagały wymiany już po przebiegu około stu pięćdziesięciu tysięcy. Awaryjność elektroniki to była potężna jazda. Problemy z czujnikami, sterownikami i układem zapłonowym.
Problemy z korozją, szczególnie w regionach o dużym zasoleniu dróg. I mechaniczne usterki, jak nieszczelność układu chłodzenia i wycieki oleju. Pomimo tych kłopotów na rynku wtórnym Probe był stosunkowo tani i popularny, szczególnie wśród młodszych kierowców szukających efektownego coupé za niewielkie pieniądze. W Polsce i innych krajach europejskich Ford Probe zyskał status klasyka taniego sportowego samochodu z lat dziewięćdziesiątych, mimo iż wiele sztuk na drodze wymagało sportowych napraw i renowacji. Probe był tak naprawdę eksperymentem Forda i w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku zastąpili go Mercury Cougarem, co tylko podkreśliło fakt, że nie był on impulsem do rewolucji w segmencie. Ford EcoSport, wprowadzony do sprzedaży na przełomie lat dwutysięcznych, miał być tanią i popularną ofertą Forda na rynku miejskich S U V-ów. Jednak szybko okazał się modelem o wielu niedociągnięciach. Podstawowe modele tego pojazdu były krytykowane za małą moc silników, co powodowało niedostatki w dynamicznych warunkach jazdy, zwłaszcza przy większym obciążeniu. Jakość wykonania i materiały wnętrza często były niższej klasy niż u konkurentów. Zawieszenie i wyciszenie kabiny pozostawiały wiele do życzenia. Choć auto zdobyło pewną popularność wśród kupujących budżetowe suwy na rynku prywatnym i flotowym, to często było postrzegane jako wybór tylko na chwilę. Samochód nie do końca sprawdzał się przy wymagających użytkownikach i z czasem Ford wycofał EcoSporta z niektórych rynków, by skupić się na bardziej zaawansowanych suwach. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku Ford miał problem związany z podgrzewaniem siedzeń, który dotyczył około miliona pojazdów, głównie pick-upów F sto pięćdziesiąt z roczników dwadzieścia jeden dwadzieścia cztery. Wadliwy system podgrzewania siedzeń, czyli maty grzewcze lub elementy elektryczne pod siedzeniem, mogły ulec awarii. W niektórych przypadkach defekt ten stwarzał ryzyko przegrzania się, a w skrajnych sytuacjach nawet pożaru. Problem dotyczył dużej liczby nowych modeli Forda, jednak zdecydowana większość zgłoszeń i zagrożeń pojawiała się w popularnych pick-upach. Przyczyną były uszkodzone lub wadliwe elementy grzewcze pod siedzeniem, awaria układu sterowania podgrzewaniem, co mogło spowodować niebezpieczne przeciążenia elektryczne lub brak automatycznego wyłączania się. Ford zapowiedział akcję serwisową. Właściciele dotkniętych modeli zostali wezwani do autoryzowanych serwisów, gdzie system podgrzewania był sprawdzany i naprawiany lub wymieniany. Problem miał charakter poważny, dlatego producent przyspieszył działania naprawcze, aby zapobiec dalszym incydentom. Właściciele aut z podgrzewanymi fotelami, zwłaszcza Forda F sto pięćdziesiąt, powinni zwracać uwagę na działanie podgrzewania i zgłaszać ewentualne problemy w serwisach. To była jedna z największych akcji serwisowych, jakie znalazłem. A my dzisiaj już kończymy. Ja Ci dziękuję za Twój czas, jeżeli Ci się podobało, zostaw lajka i suba i do zobaczenia niebawem. Pozdro!